No, witajcie drodzy moi widzowie. No, tu dostałem fajne takie o, eleganckie, fajne bokserki, fajne eleganckie majtki od Łukasza z Głogowa. Zapraszam Was, drodzy moi widzowie, na giełdę w sobotę. No, każdemu polecam kupywać takie, takie fajne bokserki, no, eleganckie, no. To są fajne, rozmaite, no. To są eleganckie, każdemu polecam takie kupywać właśnie bokserki eleganckie, nówka glanc. No, po prostu glanc nówka, o. Takie fajne, eleganckie. Każdemu to polecam takie kupić. Nówka, jeszcze metka, o, eleganckie. No, pozdrawiam Łukasza z Głogowa, no. On zawsze przyjeżdża w sobotę na giełdę i zawsze sobie my rozmawiamy, handluje, porozmawiamy co i jak. To jest taki kolega fajny, miły, można z nim porozmawiać i można z nim pożartować, no. Także mówię, to są eleganckie, no. Jestem zadowolony, no. Dostałem takie fajne prezencie i jestem zadowolony, no. I pozdrawiam Anitę z Głogowa, no. Także drodzy moi widzowie, zapraszam Was do drugiego mojego filmu.